Cyfryzacja to odpowiedzialność, więc wyzwania cyfryzacji są wszędzie tam, gdzie nowa technologia wchodzi do życia człowieka. Ministerstwo Cyfryzacji przygotowuje się na tą nową epokę, przede wszystkim szukając odpowiedzi, jak zwiększyć kompetencje cyfrowe, tak żeby każdy obywatel, Polka i Polak i dzieci również wiedziały o tym, jak budować, jak opiekować się cyfrowym światem. Dzisiaj trzeba wykształcić w Polakach takie przekonanie, że młodemu i najstarszemu, że pracownikowi, ale i bezrobotnemu cyfryzacja służy, że ma ona pewną odpowiedzialność za to, jakiej aplikacji używamy, w jakim świecie żyjemy. Więc jeden z głównych elementów tej przyszłości cyfrowej Polski widzę tam, gdzie kompetencje cyfrowe, ale oczywiście implementacja sztucznej inteligencji, walka z dezinformacją, wsparcie dla rozwoju cyfrowego przedsiębiorstw, to wszystko, co dotyczy cyberbezpieczeństwa, odpowiedzialność za to, jak będziemy zajmowali się chociażby implementacją czy wdrażaniem komputerów kwantowych, co zrobić, żeby w Polsce było więcej fabryk sztucznej inteligencji, żeby zapewnić suwerenność technologiczną. To jest dzisiaj takie główne tematy na agendzie Ministerstwa Cyfryzacji. Dlatego dzisiaj między innymi jestem tutaj razem z wielkimi inwestorami, ale też osobami, które otworzyły swoją głowę, żeby przenieść ze świata nauki swoje rozwiązania do świata implementacji, czyli użycia człowieka. I mam nadzieję, że takie imprezy jak Master and Robots Awards dają takie poczucie, że warto w cyfryzację inwestować, bo to, co małe, później skomercjalizowane daje lepsze zdrowie, opiekę w świecie realnym, edukację, czy może wprowadzić na przykład nas na wyższy level zarządzania firmami. Przede wszystkim staramy się znajdować nowe możliwości do tego, żeby zarazić w Polakach pasję do cyfryzacji, żeby wiedzieli, że cyfryzacja to nie tylko urządzenie, tablet, ale może wspomóc w nauce, w zdrowiu, w sporcie, w rolnictwie, w energetyce, w transporcie czy w logistyce. Nie ma dzisiaj praktycznie żadnej gałęzi życia, która nie wspierana by była przez cyfryzację. Pokazują to zresztą nagrody rozdawane podczas Master and Robots Awards, dlatego że to są nagrody, które dotyczą różnych obszarów życia, i finansów, i bankowości, i ochrony zdrowia, i tego, co jest dzisiaj też bardzo ważne, czyli takiego połączenia na styku człowiek, automatyzacja, robotyzacja. Mam nadzieję, że te wszystkie działania, które Ministerstwo Cyfryzacji podejmuje, są właśnie po to, żeby budować taką wspólną tkankę nauki, człowieka i biznesu w jednym, czyli rozwoju cyfrowym.